Cześć, witajcie, z tej strony Leśny, a to jest pierwszy odcinek z Margonem, z angielskiego Margonem. I jest dzisiaj ze mną Kemil. Kamil, Kemil. Przywitaj się.
Siema.
I będziemy sobie grać od pierwszego levela. Ja tu jestem pierwszy raz w ogóle. Nie wiem.
A ja go o tym oprowadzę, tak jakby to powiedzieć.
Kurwa. A ja tu mam jakiegoś questa. Brać w ogóle się opłaca tutaj te questy, jak mam tu jakieś...
Bardzo się opłaca według mnie te questy, bo fajne rzeczy są za nie.
O, spoko. Zobaczę, dobra, akcept. A co mam zrobić? Next, next. Jedyny minus tego to jest chyba, że... No, że jest po angielsku ogólnie. A tak, nawet to, jak widać, mi pokazuje, gdzie mam questa strzałko. Pokazuje, że mam bić jakieś kurwa króliki. Ej, wybiłeś mi. Nie kusi.
Zabiorę ci wszystkie, ogarnę puszczu toka.
No i chuj, zajebiście. I co robimy? Gdzie ty jesteś w ogóle, synek?
Stoję w miejscu.
Aha. Zajebiście.
Idę odebrać questa.
Mam, e, wziąłem questy i muszę back amongst the living. Abandon albo track wybrać. Abandon.
Abandon.
Nie, nie chcę.
Nie, y, Abaddon to jest zapomnij, track to klikaj, żeby cię zaprowadzić.
Track. A. Tylko nie ogarniam. Track? Track. Zaprowadź mnie. O, prowadzi mnie, <laughs> ale fajne. Tak, yy, tak sobie myślę, że może... Dawaj tam fastem rób. Że może ogólnie zrobimy tutaj ten... Yy,
Co?
no, przejdziemy całą wioskę startową ładnie i na koniec zrobimy sobie P V P, kto jest lepszy, co nie. Oczywiście ja wygram.
Dobry pomysł.
I zakończymy odcinek, a później już coś tam ciekawszego, nie? Zrobimy.
Później, później jeszcze Inuchiego zaprosimy.
Ej, no czy nie będzie chciał, bo to jest dzikus. Kamil to jest bebok.
Aha.
I on ma y, słuchawki Create Fatality, a ma szumy w mikro, nie wiadomo dlaczego. Dobra.
Dostałem bardzo fajny item. YOLO.
Trakuj. Trakuj mnie, synek. No, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Uuu. Ej, nie trakuje mnie.
Idź za strzałką.
A mi nie pokazuje. Trak, trak. Ej, co jest?
Mi żadnej strzałki nie pokazuje, lol.
Bo trzeba ustawić.
Klikam te traki, nic.
Lagi.
Yo. A tam mam why, why on night hunt I wa da da. The poor thing was in such frenzy. O, pokazuje.
W ogóle ja, ja na tym serwerze mam kolegę, też mamy...
Załatwione miejsce w klanie.
No poczekaj, on się nazywa C S Team, se zobacz na planach.
Nie mam czasu na pierd.
But no one wanted to believe. Believe they even exist. And when the truth finally dawned, it dawned in fire.
I'd like to buy.
A powiedz szczerze, podoba ci, ci się to Margonem, czy tak wiesz?
Czy mi?
No.
Może być. Ja w sumie mogę grać w Margonem, ale mnie wkurzało zawsze, że mi nic z elitek nie lotało dwa na nockach.
Tu właśnie lota moje... Patrz, ja jak kiedyś, kiedy jeszcze tu grałem, tak dawno.
Hmm.
Rok, rok temu to ja... Moje pierwsze bicie kota. Hero.
<laughs> Kifuksiarz.
To jest to Margonem. Albo pierwsze bicie Astratusa, Unis Astratusa.
Weź, wyjdź. Jakby w ogóle y, ten, a jak są takie bardziej rozwinięte questy, nie? Że na przykład musisz znaleźć żywiołaki czy coś, to też pokazujesz strzałką? Ej.
No jo, tak, tak, jest coś takiego.
Zwaliście. Kemir, kurde. Ci gonga sprzedam.
Moje lisy.
Sam. Co za dzikus. Chce mi lisy zabić. Bij tego sobie.
Ale tu też chodzi inny człowiek.
Sam jesteś Inuczek. Inuczek Sauro. E, a tu są takie te same questy? Jak na zwykłym Margonem?
Nie, są właśnie inne, bardziej rozbudowane.
No, a jest strona z rozpiską tych questów? Czy nie?
Na forum.
Forum to sobie wiesz gdzie wstać.
I w ogóle... I w ogóle tu moby się szybciej respią, ci zapomniałem powiedzieć.
Aha.
Gdzie ty jesteś?
Jeliski.
Hejt na dzielni. Za to, że lamię w Margonem.
Lol.
W sumie miałem na tamtym Margonem aż całe Unii. Ale oczywiście zero hero, bo po co? Po co w ogóle mieć hero? Oni przecież wystarczy.
No racja, racja. Ym, i
E, mi cię zacięło, synek.
Dobra, już ogarnięte. O, w ogóle chciałem ci powiedzieć, że później są takie bardzo fajne questy na jakieś łuki albo coś.
No, tak jak z tym łukiem żywiołów.
Yy, tutaj quest żywiołów jest na trzydziestym trzecim.
Hmm. Spoko. Co ja muszę teraz?
Trochę... Jest trochę łatwiejszy, trzeba tylko do tych dwóch żywiołów iść.
No spoko. Co muszę? A, A tu nagle trach. Ej, co jest? What? Ej, nie ogarniam.
O, o wiesz co, i poluj na jelenie, z nich, z nich może lotnąć taki unikat, co?
A. Na jeleniach?
Yy, no, warty dwadzieścia ka.
Pff, dwadzieścia ka. Ta teraz mam dwadzieścia ka.
Na pewno nie masz dwadzieścia ka.
W ekwipunku. O Makfranek.
W ogóle później idziemy sobie na tego, do, ym, do Karkahan, bo tu nie trzeba robić tego, tego questa, tego krasnoluda w Karkahan, wiesz, z tym porożem.
Ej, ja już muszę iść na następną mapkę.
Wiem, ale ja tu sobie jeszcze zostanę.
Dlaczego? Co?
Sobie trochę po ekspie. Ej, a ty znasz tego Torina, tego krasnoluda w, Karka, w Karkahan?
Ja znam Torino, ja? Ja znam Torino, ja nie znam nikogo.
No właśnie, i u niego jest taki quest, żeby z, z jego sklepu korzystać, trzeba mieć to por, poroże i jelenia.
A?
No to właśnie nie trzeba mieć.
Ty.
Dla, dlatego ja sobie pójdę na dziesiątym i sobie kupię taki łuk, co wali od truty.
Naprawdę?
On ma łuk na siódmy, co wali od truty.
Bez kitu?
Tak, bez kitu.
A to w Karkaczam.
Tak, w Karkaszan.
To co to jest? Jakieś nasiona władzy. Tak mi się wydaje. Pewnie dla mistrza leśnego. No dobra, sprze... E? piętnaście plus? Ej, gdzie ja mam to coś z goldem sprzedać?
Jakim goldem?
Pakę.
A tą pakę to, to trzeba iść do...
Do większego miasta zapewne.
Czekaj, sobie kupię jakiś fajny łuk.
A.
Ej, tu jest taki bug, że tu pisze Skins Hunter Buw. Przez U otwarte, przez U zamknięte.
Może to nie jest Bóg. Bóg znowu.
Nie wiem, w, w angielskim, w angielskim chyba nie ma takich.
Idę jeszcze na chwilę na liski, dobiję tylko siódmy level, zrobimy P V P i zakończymy odcinek, czy idziemy jeszcze?
No, możemy tak.
Możemy tak, tak zakończyć, czy iść dalej? Co? Synek?
Dobry pomysł, dobra.
Aha, jesteś chujowy i dziwny.
Czemu niby?
No bo ja ciebie się pytam, a ty dobry pomysł, dobra.
Bo chyba tobie odpowiadam, lol.
Ale źle odpowiadasz, jesteś chujowy. Wiesz co ci powiem? Exp szybciej, bo cię zleję pasem dzikusa.
Aha, aha.
Co tam skrzypi?
Drzwi.
W oborze mieszkasz?
Gdzie?
W oborze?
Nie.
To dobrze. Ogólnie to co, co możemy w ogóle w następnym odcinku nagrać?
No myślę, jak dobijemy level i tam dobijemy jakiś... Albo może zrobimy tak, my będziemy nag- nagrywać od zera do bohatera idealnie, że będziemy robić wszystko na odcinku, czy będziemy te- też coś robić poza odcinkami.
Nie, poza odcinkiem. A, no w sumie możemy, wiesz, poza odcinkami to cisnąć. Yy, na przykład jak stoimy na jakichś elitkach, nie?
O, to, to możemy, a jak tak nie wiem.
To możemy z tego na przykład yy, ładne z te miksy robić.
No tak.
Ale w sumie też wszystkiego nie chcę nagrywać, nie?
No i, i tak. Hmm. Dobra, w końcu...
No czyli to będzie taki bardziej przygody z Margonem.
Nie, musimy jakoś fajną nazwę ten, żeby od Inuciego nie ściągać, bo Inuci ma chyba przygody z Margonem, nawet nie wiem. Tam jego nie oglądałem, tych filmików z Margonem.
Ja w ogóle znam takiego kolesia, on zaczął nagrywać, kiedy miał sześćdziesiąt widzów. On zaczął nagrywać y, margonem kropka com.
Tak?
I przez margonem kropka com wzbiło mu się tysiąc widzów.
Nice. Dobra, już mam full seta i mogę iść, a ty jak u ciebie tam?
Jeszcze trochę sobie posiedzę, mi trochę brakuje do levela.
To fast, synek. Hmm, to są dwieście. Zresztą. Hmm, ładnie sobie ogarniemy. Czekajcie, zobaczę, ile nagrywam. piętnaście minut, spoko. Thank you very much, uleczyłem się. To co jest, synek? Co robisz?
Exp. Trzeba expić.
Jaki ty masz nick? Ej.
Kam Kamiru.
Kamiru, spoko. Zaprosiłem. Okej, to wiesz, co ci powiem?
Co?
Robię cięcie, poczekam, aż ty tam dogonisz mnie. Jesteśmy po cięciu. To było biedne, chodź.
A jesteśmy po cięciu.
Yy, I spierdolam dalej. Ten sierota jak zwykle nie może mnie dogonić. Komputer z Biedronki sobie kupił.
Poczekaj, idę.
Gdzie idziesz, kur?
Załatwiłem jelenia, czuję się fajny.
<laughs> Jesteś słaby. Chodź. Morland. Idziemy do Morland. Nie czekam na niego, bo w ogóle żal dupę ściska, bo... Bo wiecie, nie?
No, Murland, jak to się...
E, no właśnie, idziemy do Murland. Nie ma lipy.
Już jestem w Murland.
Jak? A, na początku.
Czary.
A ja w ogóle sobie zabiję jelenia. Tak, dropło Unii. Żartuję. Jakaś skin mi lotnął, skin.
Ho, ho, ho. Ho, ho.
I one tu od razu się respią, tak można expić, nie?
No one się, właśnie moby się dwa razy chyba szybciej respią.
Jak nie szybciej. Ej, dobra, chodź, idziemy.
To idę do Werbin pisane przez V.
Werco?
Do Werbin.
Idziesz do Werbin już?
Tutaj, tutaj się Werbin pisze przez V.
No. Gdzie jesteś?
Werbin.
Już?
Idę odnieść questa.
A tu trzeba robić questy na teleporty?
Tak, ale niestety teleporty są dopiero wszystkie od dwudziestego do tych górnych miast.
Radek rządzi. Gdzie możemy tutaj klepę zrobić?
O je, do, dostałem bardzo fajny łuk.
Gdzie możemy klepę zrobić? Co?
Lepiej nie wiem, ale, ale poczekaj.
Zaczekajcie, zobaczę jeszcze do aukcjonera. Show me the auction.
Ej ty! Ej ty, chodź tutaj na chwilę.
Zaczekaj.
Leśny.
Zaczekaj, synek.
Do mnie chodź, pa, patrz jakie fajne itemy.
Zaczekaj, ja aukcję patrzę. A co?
Lol.
Gdzie jesteś?
Zobacz sobie, jakie tu itemy ma.
Gdzie? Gdzie jesteś?
No, u tej sklepikarki, nie widzisz?
A. Wow. To będziemy mogli w takich słabych itemkach sobie latać. E, dobra, to my chyba tutaj zakończymy jednak ten odcinek. Nie będziemy już P V P robić, co nie?
Tak, no nie, no to w następnym odcinku będzie P V P.
E, ale w następnym odcinku to nie będziemy tak nagrywać od razu chyba, nie? Jaki level to bijemy?
Dobijemy jakiś tam porządny level i później znowu nagramy.
Porządny level, dziesiąty level. <laughs>
Nie, tak myślę, że piętnasty.
No to tak na piętnastym levelu się widzimy. Jeżeli się podobało, możecie strzelić łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, też możecie <laughs> strzelić łapkę w górę.
W górę albo w dół.
Nie, w dół nie możecie.
Boleśnie chce zarabiać na YouTube.
No chyba ty, synek. Dobra. Komentujcie, subujcie, łapkujcie. My się z wami żegnamy. Do następnego odcinka. Cześć i pompa. Hehe.
Nara.